Dobry wieczór, kochani. Dziś chciałam zająć Wam chwileczkę czasu, ponieważ dostaję zapytania, czym się różni Czarne Wesele od rytuału miłosnego krwi. I już chciałam to wyjaśnić właśnie, że Czarne Wesele jest to przede wszystkim czarna magia. Wiemy, że czarna magia służy do manipulacji ludzkim umysłem. Gdzieś tam się wpajamy przez ten rytuał, tak, Czarnego Wesela po to, aby osoba, która odeszła od nas i która gdzieś tam krąży i jeszcze nie wiadomo, co z nią się dzieje, żeby po prostu ona do nas wróciła. A jak wróci do nas, to żeby pozostała bezwarunkowo przy nas na bardzo, bardzo długo. Żeby to nie był powrót miesięczny czy powrót dwumiesięczny, tylko żeby po prostu osoba została już przy nas na stałe. To jest, kochani, Czarne Wesele jest takim czasochłonnym rytuałem. Tutaj go nie wykonamy w ciągu 2 dni i efekt będzie na następny trzeci dzień. Tutaj ja przede wszystkim wykonuję rytuał 14 dni, bo wiem, że ta manipulacja, to wpajanie się w czyjś umysł, on musi być silny, a nie możemy tego zrobić potężnym pokładem energii za pierwszym razem. Musimy to robić subiektywnie, powolutku, pomalutku, ale efekt, żeby w końcu był, tak? Bo co z tego, że zrobimy to szybko, jak po rytuale osoba wróci, a za chwilę odejdzie. To jest bez sensu. Więc mówię, ten rytuał jest czasochłonny, potrzebujemy dużo czasu, czyli mówię 14 dni na wykonanie samego rytuału. Efekt? Ja zawsze mówię, że zawsze do miesiąca od zakończenia rytuału daję taki miesiąc czasu na to, że wszystko zacznie się, że po prostu będzie już ten efekt osiągnięty. Rytuał Czarnego Wesela jest bardzo skuteczny. Czarne Wesele, tak jak mówiłem, jest silnym rytuałem i wykonuje go się naprawdę z bardzo silnym pokładem energii. Energia i moc, która zostaje uwalniana podczas tego rytuału, osiąga swój cel dosyć szybko. Dosyć szybko i skutecznie. No i chyba na tyle, jeżeli chodzi o Czarne Wesele. Rytuał krwi. Rytuał krwi też jest również bardzo silnym rytuałem. Tutaj się też łączy kochanków, osoby kochające na zawsze, na całe życie. Tutaj możemy tym rytuałem krwi możemy rozbić już istniejący związek, tak? Czyli jeżeli ktoś odszedł od kogoś i związał się z kimś innym, więc tu możemy też w tym drugim związku nieźle namieszać, nieźle tutaj podziałać. Do tego rytuału używam swojej krwi, no bo tak jak już wcześniej mówiłam, jest to <clears throat> niemożliwością, żeby dostać od osoby zlecającej rytuał, tak jak i osoby dotyczącej rytuału krew, więc tutaj wykonuję jakby rytuał swoją krwią.
Tak jak już mówiłam, tutaj się nie leją hektolitry krwi, ale tutaj po prostu trzeba przy odpowiedniej klątwie, używania słów, zaklęcia, przepraszam, nie tyle co klątwie, rysować odpowiednie symbole. Ten rytuał miłosny krwi też jest bardzo skuteczny. I tu go się wykonuje krócej, bo wykonuje go 7 dni, nie 14 dni i efekty już są od zakończenia rytuału do 2 tygodni. I tutaj już szybciej się po prostu wszystko to dzieje. Też jest bardzo silny pokład energii wprowadzany w ten rytuał. No i oczywiście ta krew, która tutaj jest jakby takim symbolem dla naszych bogów, że taka ofiara, jak można było powiedzieć, nie tak jak, że tam się daje zwierzęta za ofiarę. Tutaj się tak do tych bogów troszeczkę inaczej zwracamy przez ten rytuał. Też bardzo skuteczny, też potrafi zrobić cuda. I co? No i chyba i tyle, więc tak jak mówię, czarne wesele i rytuał miłosny krwi. Dwa najskuteczniejsze rytuały, jakie odprawiałam i jakie robiłam. Więc kończę na tym. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie i życzę Wam pięknej i spokojnej nocy. Dobranoc.